Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o evencie walentynkowym w Fortnite 2022. Ale jeszcze przed filmem to zostaw suba z dzwonem, bo lecimy po 3000. A teraz zapraszam was już do oglądania. A więc jak wiecie, walentynki obchodzi się 14 lutego na całym świecie i również w Fortnite. Zakładam, że nie muszę wam tłumaczyć, co w walentynki się robi w prawdziwym życiu, no ale jeżeli nie wiecie, no to tam wiecie. Miłość, kwiatki, czekoladki i te sprawy. No, ale dzisiaj skupiamy się na Fortnite, dlatego w Fortnite twórcy gry przygotowali dla nas coś niesamowitego, a twierdzi tak m.in. Hypex, czyli główny leaker. Doniósł, że walentynki w tym roku w Fortnite będą naprawdę bardzo dopracowane i jednymi z lepszych. Oznacza to, że będziemy mogli otrzymać mnóstwo darmowych przedmiotów, ale o tym jeszcze nagram wam jeden film na ten kanał. Odbędzie się kilka turniejów, będzie można zakupić nowe przedmioty w sklepie z przedmiotami i przede wszystkim, tak jak rok temu, będzie można dołączyć do partii jakiegoś youtubera lub streamera i wykonywując wyzwania będziecie mogli otrzymywać kolejne darmowe przedmioty. Ja w zeszłym roku dołączyłem do Los Fruit i wygraliśmy cały turniej razem z Los Fruit, więc bardzo możliwe, że w tym roku otrzymamy również jakiś taki podobny prezent od Epic Games. I co ja mogę więcej powiedzieć? W zeszłym roku, gdy dołączyłem do teamu Los Fruit, to naprawdę bardzo fajne były te przedmioty i jako jedyny na świecie drużyna Los Fruit posiada te przedmioty, w czym ja. Wy w komentarzach napiszcie koniecznie, co sądzicie o tego typu przedmiotach oraz eventach od Epic Games, a ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie jeszcze o subie z dzwonem, bo lecimy po 3000 i trzymajcie się, siemanko.